Ucieszy. Siema!
Cześć wszystkim.
Witajcie po dłuższej przerwie. <laughs>
Tak, to jest bardzo dziwny czas, w ogóle dziwny rok i jakoś tak ciężko jest się zorganizować.
Jak wiecie, miałyśmy coś jeszcze nagrać wcześniej, ale nam właśnie przez te różne rzeczy nie wyszło, ale coś, co się nie ucieszy.
Odwlecze, to nie uciecze.
Słuchajcie, dzisiaj chciałybyśmy poruszyć taki temat, który myślę, że dla nas jest połową naszego życia, tak naprawdę.
Coś, co nas łączy. Nas niedużo rzeczy łączy, bo to jest dosyć...
Chyba nic nas nie łączy.
<laughs> My jesteśmy od siebie totalnie różne, aczkolwiek jest coś takiego, co faktycznie nas gdzieś łączyło, coś z naszej przeszłości.
I dzięki w sumie temu się poznałyśmy.
Tak, to też swoją drogą.
Nie? Chyba tak mi się wydaje, że dzięki temu się poznałyśmy.
Mhm.
Chodzi o muzykę.
Tak, a dokładniej różnego rodzaju występy na scenie i wszystko, co z tym związane i w ten sposób się właśnie ta nasza serniczkowa przyjaźń gdzieś zaczęła.
A jak to się u Ciebie zaczęło? Kasia, ja w ogóle, znaczy, znam, w sensie znam jej początki, ale że Kasia nie mieszkała tutaj, tylko się przeprowadziła po jakimś czasie dopiero, więc ja tak dokładnie tej historii początkowej nie znam, jak to tam się zaczęło.
To znaczy, ja nawet nie zaczęłam od śpiewania, bo u mnie się wszystko zaczęło od gry na fortepianie. I dopiero później z czasem gdzieś moja nauczycielka stwierdziła, że może warto by się było przenieść jeszcze na tą strefę wokalną. I ja wtedy nie wiedziałam, że w imię tego zostawię ten fortepian, zostawię tą później jeszcze gitarę i to wszystko dla tego śpiewu i że to potrwa tyle lat.
Nigdy nie słyszałam, jak gra na pianinie, a nigdy nie słyszałam, jak gra na gitarze, nie?
<laughs> Widzisz, ile jeszcze o mnie nie wiesz.
Ale wiesz.
<laughs> Ty się cieszysz, słyszałaś, jak śpiewam w ogóle. <laughs>
<laughs> Przynajmniej coś.
I zaczęło się od jakichś tam małych konkursów, potem już coraz większe festiwale, chociaż jeszcze jako młodsza dziewczynka występowałam w duetach i to gdzieś tam było w większej mierze część mojego życia, natomiast taką typowo już solową, jak to się mówi, karierę amatorską, to już zaczęłam tutaj po przeprowadzce i to właśnie tutaj zaczęłam się tym zajmować tak bardziej na poważnie. Zaczęły się wyjazdy, festiwale, weekend w weekend, wielkie gwiazdorskie życie i tego typu klimaty.
Czerwone dywany.
Tak, oczywiście, wszędzie paparazzi, wszędzie wywiady i tego typu historie, skandale oczywiście.
A propos skandali, artystów i tak dalej, Kasia zawsze miała problem, jako że się nazywa Kasia Kowalska, miała <laughs> problem z piosenkami, więc...
Tak, była taka sytuacja, że pojechałam na jeden festiwal, poproszono mnie o przygotowanie płyty, ponieważ zawsze było sprawdzanie sprzętu, czy wszystko działa, i poproszono mnie o podanie swoich danych osobowych. Wykłócałam się parę dobrych minut z mistrzem od nagłośnienia, że ja się tak nazywam, ponieważ on nie chciał przyjąć mojego podkładu, ponieważ po prostu stwierdził, że jego nie interesuje, jak nazywa się artystka, która to wykonuje, tylko jak ja się nazywam. Byłam już gotowa wyjąć po prostu swoją legitymację, żeby mu pokazać, że ja się tak nazywam, ale w końcu po paru minutach No zrozumiał, już nawet nie pamiętam, czy zajrzał w listę uczestników, czy co, ale po paru minutach doszliśmy do konsensusu, że jednak to jestem ja.
Mhm.
Ciężko było, bo praktycznie na każdym festiwalu był ten sam komentarz, że Kasia Kowalska, ale oczywiście nie ta, tylko tutaj ta inna. Co byś jeszcze chciała wiedzieć? <laughs>
Chciałabym jeszcze, dobra, wiemy, że było pianino, wiemy, że była gitara, no i wokale, festiwale i tak dalej, i tak dalej. Kto był twoją inspiracją muzyczną? <laughs> Kto się wzorowałaś, czy był ktoś taki, kogoś słuchaj?
O, no to mi teraz podałaś. Będziesz się śmiać, ale wiesz, jaka była moja ukochana piosenka, jak byłam dzieckiem? Doda dwie bajki. Słuchajcie, jak ja kochałam jako dziecko tą piosenkę. Ja nawet ją pamiętam, że zaśpiewałam. Jakaś impreza szkolna była. Ja nie wiem, co to było, ale ja miałam takie swoje tam tak zwane 5 minut, bo zazwyczaj w szkole miałam swoje 5 minut na każdej uroczystości, więc tam również miałam i zaśpiewałam Dody dwie bajki i to było po prostu spełnienie moich najskrytszych marzeń jako dziecka.
Próbuję sobie... Czekaj, jak to się zaczynało?
Co ty próbujesz wymyśleć?
Jak się zaczynała ta piosenka?
Snem było życie, dopóki...
Znaczy, no właśnie, o! <laughs>
To tak z serii wpadek, tak.
No właśnie, z tym. Dopóki ty nie pojawiłaś się wtedy w nim, o matko.
Nie pojawiłeś się wtedy w nim. To było takie moje marzenie, aczkolwiek ja przyznam się szczerze, ponieważ jak ktoś słyszy, że ja śpiewałam, to zaraz mi się pyta, a to pewnie śpiewałaś tam Madonnę i inne rzeczy. Tylko że troszeczkę inaczej wygląda ta scena, gdzie występują gwiazdy i śpiewają te swoje piosenki, te, które słyszymy w radiu, a zupełnie inaczej, to się pewnie ze mną zgodzisz, wyglądają konkursy. Tam im jest rzadsza piosenka, im mniej znana, piosenki aktorskie, czyli coś, co totalnie nie występuje w radiu, to to jest właśnie najbardziej chwytliwe na festiwalach i to zazwyczaj wygrywa.
Tak.
Ja akurat jako dziecko bardziej siedziałam gdzieś w tej granicy występów musicalowych, piosenek z Romea i Julii, czy z tego typu rzeczy.
Mhm. Memories.
Także coś, co totalnie nie pojawia się w radiach, natomiast potem zajmowałam się już typowo piosenką aktorską, czyli coś, co słyszał naprawdę mały procent ludzi tak na co dzień.
Mhm.
I większość ludzi naprawdę tego nie słucha. A rzeczywiście na konkursach to takie rzeczy są brane pod uwagę, bo rzeczy, które lecą w radiu, ja powiem szczerze, na palcach jednej ręki mogę policzyć, ile razy na konkursach słyszałam takie hity, które na przykład leciały cały czas w telewizji, czy na przykład gdzieś tam cały czas w mediach były udostępniane.
Mhm.
A powiedz mi, bo mnie tak ciekawi, czy Ty miałaś jakieś wpadki na występach? Jakieś takie historie kompromitujące?
Oczywiście.
A taka największa?
Wiesz co? Największa wpadka to była na konkursie kolęd. <laughs>
Przepraszam, to Ty pomyliłaś cichą noc, tak? Czy co?
Na konkursie kolęd i piosenek świątecznych <laughs> i <laughs> śpiewałam Mizerną Cichą.
I wyszło mizernie.
Nie, akurat Mizerna Cicha wyszła nawet, nawet. A to w sumie w dwóch miejscach to mi się wydarzyło i to oczywiście z kolendami, nie? Więc ja później już nie śpiewałam.
Nie lubisz kolęd.
Później już nie śpiewałam ani kolęd, ani świątecznych, nie wybierałam się do takiego konkursy. Mizerną Cichą zaśpiewałam, a druga piosenka to była Merry Christmas Everyone, którą wszyscy znają, nie? <laughs> Więc wiesz, doszło do drugiej zwrotki i Eliza zaczęła śpiewać. Run, follow,
A, standard.
I słuchajcie, i zaśpiewałam.
Standard.
<laughs> Później mama do mnie mówi, co ty śpiewałaś w tej drugiej zwrotce? <laughs> Ja mówię, przecież ja wszystko zaśpiewałam, wszystko wyszło.
Tak. Słuchajcie, wydaje mi się, że jak uczeń bez jedynki, jak żołnierz bez karabinu, tak wokalista na scenie amatorskiej, który nigdy nie zapomniał tekstu, to jest właśnie po prostu rzecz nieprawdopodobna i niebywała.
Druga, ale tak, ale drugi raz też z piosenką świąteczną miałam kolendę dla nieobecnych i mówię, Jezus, to jest taka, wiecie, no to jest takie i emocjonalne i to tak trzeba, no przepiękna, przepiękna piosenka.
Takie historie się zdarzają, naprawdę. Tak, takie bardzo nostalgiczne. Mhm.
I pojechałam na konkurs w Szczecinku, tak, w Szczecinku. W jury był, pamiętam, Kamil Bijoś, nie? Ja tak mówię, kurde, no dobra, spoko, nie? Ale najlepsze jest to, że poszłam na próbę i mi przestał mi działać pendrive, nie? Znaczy nie chciał mi się w ogóle pendrive włączyć, nie?
A to jest też taki dosyć ciężki moment, jeżeli na przykład są jakieś problemy techniczne.
Więc no.
To rzeczywiście jest ogromny stres i to też jest taka niefajna sytuacja i to też u mnie się parę razy zdarzyło i naprawdę to jest taka wręcz trauma, ja bym powiedziała, więc średnia sytuacja.
No.
No ale to nie była wpadka, jak tobie coś się stało. Czy to jeszcze nie ta historia?
Ale nie, to jeszcze nie koniec.
Okej.
I jak <laughs> zaczęłam, bo nam światło zgasło, dlatego próbuję coś tu.
<laughs>
Pendrive nie działał, ja mówię, Jezus, no nie, no teraz będzie masakra w ogóle, ja nie mam w ogóle, bo pokazywało, że pendrive jest pusty, nie? Ja mówię, o!
Najgorzej. Ta kapella.
I no, na takim konkursie już takim, wiecie, taki dosyć poważny konkurs, ale
Słuchaj, akurat kapella jest czasami jeszcze wyżej oceniana, bo jury bierze pod uwagę, że nie masz wspomagania.
tak, tylko, no tak, no ja wiem, ale wolę jednak ze wspomaganiem jechać, nie? Moja mama wzięła <laughs> swój telefon i puściłyśmy z tego, z poczty, z jej maila poczty. I ja się modliłam przez cały występ, żeby jej nikt nie napisał, nikt nie zadzwonił, bo
Co w dzisiejszych czasach już by mogło być ciężkie, bo zazwyczaj jak ja podłączę telefon, to mam tylko pik, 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 pik na Messengerze i to jest...
tak, więc ja mówię, Jezus, jak teraz jej coś zagra na przykład, czy coś, i ja po prostu, ja byłam, i wiecie co, i przez to się zdekoncentrowałam i ten występ mi nie wyszedł, ze względu właśnie na to i na te wszystkie dookoła rzeczy, nie, ale słuchajcie, ale później Biłoś podszedł, powiedział, no ładnie, ładnie było, no ładnie, bardzo mi się podobało, ja mówię.
To się cieszę. U mnie historia już nie zakończyła się aż tak różowo, ponieważ nie zapomnę do końca życia tego festiwalu.
<laughs>
To był konkurs w Warszawie, gdzie w jury występowała albo Majka Jeżowska, albo Grażyna Łobaszewska i to była właśnie jej edycja. Była piosenka, która kompletnie mi nie leżała. Gdzieś tam nie miałam flow, bo czasami tak jest, że z niektórymi piosenkami no nie ma tej chemii. Nie mogłam się nauczyć tekstu. No u mnie w ogóle traumą było to, mogła być scena 500 osób, mogła być scena 30 osób, a u mnie zawsze traumą było to, że zapomnę tekstu.
Tekst.
I nauczyłam się tego tekstu tak powiedzmy w miarę.
Jakoś to będzie. No i oczywiście na próbie wszystko super, poszło na 100%, tekst pamiętamy. No i już ten moment, kiedy mówią, że przygotowuje się Katarzyna Kowalska i ja już czekam na tych kulisach tak zwanych, na tym backstage'u. I zawsze miałam taki tik przed występem, że ja po prostu w myślach jakby robiłam sobie jeszcze raz skan całego tekstu, czy jest wszystko ok. No i w pewnym momencie się okazało, że po 3 linijkach mój mózg zaczynał się blokować i zaczynało pokazywać, że coś jest nie tak. W 99% moich występów było tak, że jak już weszłam na scenę, to ta blokada schodziła. Niestety wchodząc na scenę uświadomiłam sobie, że ona nie zeszła, ja dalej nie pamiętam tego tekstu. I powiem szczerze, po latach już nawet mówiłam do mamy, że żałuję, że ten występ nie został przez nią nagrany, <laughs> ponieważ ja przed Grażyną Łobaszewską, która wykonywała tą piosenkę, wymyśliłam całkowicie nowy tekst. Calutki, poza refrenem dwie zwroteczki były całkowicie stworzone autorsko przeze mnie. I żeby to nie było, ja nie śpiewałam żadne la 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 bla bla bla, tylko ja normalnie, nie wiem jak to zrobiłam, mój mózg sklejał sobie pojedyncze słówka, wyciągał z tego, co pamiętał i najlepsze jest to, że ani razu nie zdarzyło się, żeby nie pasowały do linii.
Mhm.
Czyli jeżeli na przykład gdzieś było potrzebne na dwie sylaby, to mój mózg wsadził po prostu sobie takie słówka, które leżały jak trzeba.
A to jest sukces. No. A to trzeba umieć, bo to jest masakra.
Zeszłam ze sceny i ja do dnia dzisiejszego nie wiem, jak ja to zrobiłam. To był po prostu hit, ale to jest nic, ponieważ jedna z pań w komisji stwierdziła, że zaczęłam od ostatniej zwrotki, która nie istnieje, ponieważ ja ją sobie wymyśliłam. Pozdrawiam serdecznie tą komisję, która wtedy była, po prostu kocham, absolutnie uwielbiam.
<laughs> Pozdrawiamy.
I po prostu to był niezapomniany festiwal. No dla mnie to była po prostu porażka życiowa i wpadka totalna. Aczkolwiek brało to pod uwagę już chyba ile lat się na tej scenie siedziało, bo jeżeli to by była osoba, która gdzieś pierwszy raz występuje, to podejrzewam, żeby po prostu takie dziecko by się popłakało i zeszło.
Tak. Mhm, mhm.
A dla mnie uśmiech na twarzy totalnie przed dziennikarzami, którzy robili zdjęcia, zero emocji, że coś jest nie tak, tylko po prostu tekst wymyślony na nowo. Jeszcze pani, moja mama autentycznie słyszała ten komentarz, że zaczęła od innej zwrotki. Więc jak widać, da się, da się.
Jeszcze nawet jej o tym nie mówiłam. Przygotowuję pewną piosenkę, <laughs> której może niektórzy znają, może nie, ale raczej większość nie zna, która może się pojawi na kanale, ponieważ mam zamiar ją nagrać i umieścić.
Jesteście na bieżąco tak jak ja. Ja naprawdę nie wiem, o co chodzi.
Także zobaczymy, tylko przetłumaczę na polski, więc no, na pewno nie słyszeliście takiej wersji.
Super! No i właśnie tak doszłam do tego jednego ważnego pytania, bo w życiu każdego takiego amatorskiego, jak to się mówi, wokalisty, jest taki jeden niezapomniany festiwal zawsze, który będzie gdzieś pamiętał do końca życia i który jest takim największym wydarzeniem. Masz taki festiwal?
<laughs> Oczywiście, że mam. 2016 Festiwal Polskiej Piosenki imienia Janusza Kondratowicza w Luboni. Taki festiwal, była nas tam bodajże, nie wiem, dziesiątka chyba, jakoś tak. I śpiewaliśmy, jak sama nazwa wskazuje, polskie piosenki. Trzeba było nagrać demo i to była pierwsza edycja. I No i wszyscy nagrywaliśmy piosenki. Wtedy to były piosenki właśnie Janusza Kondratowicza, teksty Janusza Kondratowicza. I ja miałam Kwiaty we włosach, Czerwonych gitar i 13 Kasi Sobczyk. Akurat te piosenki to są takie dosyć popularne. Gdzieś tam jeszcze jest Biały Krzyż po drodze, czy Tyle słońca w całym mieście. Poznałam bardzo fajnych ludzi, jeny. Naprawdę ten festiwal to był taki pierwszy festiwal duży, w którym udzielałam wywiadów i tak dalej, i tak dalej.
Gwiazdorskie życie, słuchajcie, to się wydaje zabawne, aczkolwiek naprawdę jak już się w to wejdzie, to już jest po prostu, ten show biznes jest po prostu no, niezapomniany.
<laughs> No tak, nagrywali o nas reportaż, tak, Telewizja Poznańska, co prawda, ale nagrywali reportaż, więc to już telewizja i tak dalej, no mnóstwa.
<laughs> Czekamy, kiedy się zaproszą do Tańca z GWIAZDAMI. <laughs>
Zdecydowanie, ja chcę, z Klimentem chcę tańczyć.
Pozdrawiamy.
<laughs> Jeny i nie zapomnę, historia epicka. Pozdrawiam Kubusia Herforta, który wygrał Mam Talent, którąś z edycji. Właśnie on był razem ze mną na tym festiwalu. Ja nie oglądałam Mam Talent w tym czasie. Ja jednak wolałam Voice'a i oglądałam Voice'a. Mama, Jezu, no ja kojarzę tego chłopa, ja kojarzę twarz i ten wokal, mówię, ja gdzieś już to słyszałam. No nie wiem, nie? W każdym razie jesteśmy na którejś z prób i właśnie stoimy z Kubą i moja mama do nas podchodzi i mówi: bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba twój wokal, nie? Kuba mówi, a gdzie mnie pani słyszała? A mama, no tu na próbie, nie? <laughs> Na próbie, nie? Ale mówi, no gdzieś ten wokal już wcześniej słyszałam. W ogóle wszyscy dookoła jakby chyba mieli świadomość, że on jest w trakcie, bo to były odcinki castingowe i on przeszedł dalej do półfinałów. To już było po tym odcinku, a ja w ogóle nic. I oni tam, no to Mam Talent, zrobisz tak, to super, powodzenia i tak. A ja takie, ale o co im chodzi, nie? I po jakimś czasie się zorientowałam, że on faktycznie w tym Mam Talent bierze udział. I <laughs> występuje Kuba Herford w półfinale, nie Mam Talent. Mówię, no dobra, no to oglądamy, nie? I tak się stało, że wygrał <laughs> program, nie? A ja tak w ogóle ja zero wiedzy, nie? Jako takiej. Bardzo dużo, dużo czasu z Kubą razem spędziliśmy gdzieś tam siedząc na próbach i tak dalej. Dużo rozmawialiśmy, nie? Ale takie, wiecie, tak śmiesznie wyszło, komicznie, także no mega, mega, mega wspomnienia.
Przynajmniej będziesz ten festiwal pamiętać do końca życia.
Oj tak, był tak, tym właśnie tym przewodniczącym jury też był Marek Piekarczyk, więc to były też takie przeżycia, mieliśmy z nim warsztaty również, więc fajne, fajne, mega fajne przeżycia.
Największy festiwal, osoby, które gdzieś występują i siedzą w tej branży, to wiedzą, że taką jedną z najważniejszych imprez jest coroczny festiwal piosenki Wygraj Sukces z finałem w Tarnobrzegu, gdzie co roku jest wydawana płyta, powstają nowe utwory i tam zgodnie z regulaminem trzeba wykonać jeden utwór z bazy tych piosenek, drugi może być dowolny.
A, no tak, oczywiście.
Ja w tym konkursie startowałam naprawdę od dziecka, ponieważ ja pamiętam jeszcze 12, 13, teraz jest 20 któraś edycja.
Mhm.
Natomiast zawsze występując od tego dziecka, gdzieś tam kończyłam na tym pierwszym etapie, ponieważ to były 3 etapy.
Mhm.
Pierwszy, gdzie był przesiew spośród
No dużo, dużo, <laughs> dużo.
1900 osób bodajże, dużo, z całej Polski. Potem był drugi etap, gdzie już był pewien przesiew zrobiony, no i potem 120 tych powiedzmy najlepszych z kraju wchodzili do tego wielkiego finału. Ten finał to w ogóle był dla mnie takim odległym miejscem, nawet o tym nie myślałam. Już ten drugi etap, oj, super by było się dostać.
Czy to nie jest historia też połączona z Kubą Herfortem właśnie?
Nie, ja z Kubą Herfortem akurat poznałam się na festiwalu w Śmiglu, ale też miałam okazję, pamiętam jak tam dawał koncert w trakcie przerwy, bo była przerwa i było powiedziane, że kto chce, to może dać koncert i oczywiście wszyscy stwierdziliśmy, że on ma iść i on nam śpiewał, a my siedzieliśmy po prostu jak takie gwiazdy i słuchaliśmy tego, i słuchaliśmy tego, jak nam śpiewał.
Kuba nie... Aha, to też właśnie... A on ma genialny wokal, więc zobaczcie, więc sprawdźcie jego wideo.
Więc naprawdę geniusz, absolutny geniusz. I pamiętam, że ten drugi etap był już dla mnie takim wielkim zaszczytem, jak się dostałam, pomimo że to nadal były eliminacje. I wtedy właśnie na ten drugi etap do Poznania przyjeżdżał ten główny dyrektor festiwalu, gdzie już po prostu każdy jak go widział, to już po prostu tak, ojciec dyrektor.
Mhm. Ojciec dyrektor.
<laughs> Nie zapomnę tego momentu, gdzie już jestem w tym drugim etapie. I ja już mówię, już nawet wyróżnienie w tym drugim etapie byłoby dla mnie zaszczytem. I kiedy człowiek zalogował się na listę finalistów i przeczytał, że spośród tych prawie 2000 wokalistów ja jestem wśród tych 120 nazwisk. To było po prostu szok, niedowierzanie. Ja myślałam, że ktoś sobie żarty robi, a biorąc pod uwagę, jak się nazywam, to jeszcze czasami też człowiek bierze pod uwagę, że są...
No bo myśleli, że to Kasia Kowalska faktycznie taka faktyczna się dostała.
I ja ten tak naprawdę dla mnie królewski zaszczyt wystąpienia i w ogóle dostania się do tego ścisłego grona miałam 3 razy. I w ogóle przyjazd na ten festiwal, on trwał bodajże 4 dni. Już powiem szczerze, teraz nie pamiętam o tym czasie, ale to była naprawdę wielka impreza, która była transmitowana na cały świat, gdzie w ogóle z każdej strony kamery, dziennikarze, wszystko.
Mhm. Mhm. No dużo, no kilka dni. Mhm.
I te światła, to po prostu to był zupełnie inny poziom występów. I to był taki czas, że po prostu człowiek totalnie się wyłączył. Jak tam się przyjeżdżało, to po prostu wchodziło się do innej rzeczywistości. No i rzeczywiście już sam fakt dostania się z tak dużej ilości osób do tego ścisłego grona, no to już był naprawdę no, niesamowity zaszczyt i to już były takie wielkie emocje i pamiętam, że jak się dostałam ten trzeci raz, to już był rok, kiedy kończyłam swoje te występy takie na scenie i to było takie miłe zakończenie właśnie tego, że na sam koniec jeszcze raz jakby utwierdziłam się, że mi się to miejsce należy i rzeczywiście po raz kolejny to swoje zaszczytne miejsce dostałam.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Pomijając już wszelkie niewygody związane z tym, że czasami ktoś powie, no ale pojechać na drugi koniec Polski po to, żeby 4 minuty wystąpić, to jest absurd, tak?
Mhm.
A ja na przykład jechałam całą noc, a to są naprawdę dla takich tych 4 minut na scenie to warto było naprawdę przejechać na drugi koniec Polski.
Ale to są najlepsze wspomnienia ever. Tak.
Także mówię, jeżeli ktoś się tym nie zajmuje, to powie, że to jest absurd, ale to tak samo my możemy powiedzieć o każdym innym hobby, że jest absurdalne robienie czegoś tam, więc rzeczywiście jest to fajne i wydaje mi się, że Jest to też takie naprawdę wciągające hobby, takie mega pozytywne
Tak. Tak. Tak, tak, tak. No, no. No, to jest kobyłka, nie? Jeżeli o to chodzi.
i zajmuje kawał życia.
I o Jezus, zajmuje kawał życia.
A ile czasu szkoły?
O Jezus.
Pozdrawiam moich nauczycieli, którzy mnie bardzo często nie widzieli. <laughs> Szczególnie z naszego kochanego liceum.
No.
Tak, oni wiedzą, co to znaczy. Moja klasa nauczyła się już nawet tego, że jak mnie nie było i nauczyciele po raz 10 pytali się, gdzie jest Kowalska, to odpowiedź była jedna. Na pewno jest na jakimś festiwalu. <laughs> Więc nauczyciele już, a Kasi pewnie nie ma, bo znowu gdzieś wyjechała. No tak, w rozjazdach się żyło, na walizkach, tak.
No, muzyka faktycznie, jak ktoś chce z tym wiązać przyszłość i tak dalej, no to musi się dobijać drzwiami i oknami we wszystkie miejsca.
No ale zawodowo jakby nie zajęłyśmy się tą branżą. Także słuchajcie, z naszej...
Ja tylko chciałam jeszcze powiedzieć, jeszcze chcę jedną powiedzieć rzecz, bo Kasia powiedziała, że w sensie, że jej inspiracją była Doda, a ja chcę powiedzieć, że moją inspiracją było Ich Troje. <laughs>
Ale Keine Grenzen czy co? Szczególnie?
Nie, nie, Keine Grenzen, nie.
Ale jakąś piosenkę jedną podaj.
Za ten papieros tuż po <laughs> i ten szampan tuż przed, za pocałunek w tę noc.
I ten szampan tuż przed. O!
To był typowo, to był ten zespół, który ja po prostu większość piosenek myślę, że do tej pory znam na pamięć.
Śpiewałam. Ale my byliśmy z tego pokolenia, gdzie właśnie Doda, Ich Troje, takich rzeczy się słuchało.
Tak, Jezus, to był szpan, tak.
To był szpan. Ale słuchajcie, mamy też dla Was propozycję, ponieważ, tak jak wiecie, zajmowałyśmy się gdzieś tą branżą muzyczną. Co prawda ja już jestem emerytką i ja już o balkoniku wokalnym chodzę, ale być może macie jakąś propozycję, co mogłybyśmy specjalnie dla Was wykonać. Jeżeli macie taki pomysł, to dajcie nam znać. Jeżeli będziemy w stanie, <laughs> to Wasze pomysły gdzieś tam może zrealizujemy. Także słuchajcie, jeżeli macie jakiś pomysł, to oczywiście <laughs> dawajcie nam znać.
Właśnie.
W miarę możliwości być może gdzieś tam nam się uda to zrealizować.
Kiedyś, kiedyś w dalekiej przyszłości, w odległej galaktyce, może nie w tym życiu.
W odległej galaktyce. <laughs> Trzymajcie się ciepło, życzymy Wam dużo zdrówka i śpiewająco do następnego razu.
To tak. Razu!
<laughs>